Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Look, Paul said, my passion is to enlighten every person to this divine mystery.
Paweł mówi, moją pasją jest oświecenie każdego człowieka tą Bożą tajemnicą.
I like that the Passion Translation here says to enlighten.
Podoba mi się, że w tłumaczeniu The Passion jest napisane oświecić.
Why do I like this?
Dlaczego mi się to podoba?
Because the gospel is not something that you preach and people have to figure it out intellectually.
Ponieważ Ewangelia nie jest czymś, co się głosi, a ludzie muszą ją zrozumieć intelektualnie.
But it is something that has to be a revelation.
Ale jest to coś, co musi być objawieniem.
And you know, in the original Greek, it's very interesting which word is used.
To bardzo interesujące, jakiego słowa użyto w oryginalnej Grece.
Because the original Greek is actually used a word that means to bring light and to illuminate something.
W oryginale greckim użyto słowo, które oznacza przynosić światło i oświetlać coś.
See, Paul's passion was not only to preach the gospel to everybody,
Pasją Pawła nie było tylko głoszenie Ewangelii wszystkim,
but to bring the revelation of the gospel to everybody.
ale przyniesienie objawienia Ewangelii każdemu.
Now, let me explain something to you.
Pozwól, że coś ci wyjaśnię.
You can passionately preach the gospel,
Można z pasją głosić Ewangelię,
but the only one that brings the enlightenment is the Holy Spirit.
ale jedynym, który przynosi oświecenie, jest Duch Święty.
And the moment you take grace and the Holy Spirit out of the preaching of the gospel,
W chwili, gdy od głoszenia Ewangelii odsuwa się łaskę i Ducha Świętego,
it becomes a human method and a human message through a human person.
staje się ono ludzką techniką, ludzkim przekazem za pośrednictwem ludzkiej osoby.
That's not what we're supposed to do.
Nie to powinniśmy robić.
You know, whenever I share the gospel, many times even while I share it,
Ile razy dzielę się Ewangelią, wielokrotnie nawet w trakcie dzielenia się nią,
inside of me I have this little internal conversation going on.
wewnątrz mnie toczy się taka mała wewnętrzna rozmowa.
Holy Spirit, if you don't give light to them while I speak, my words are wasted.
Duchu Święty, jeśli nie dasz im światła, gdy mówię, moje słowa pójdą na marne.
I never dare to trust the words that I share.
Nigdy nie ośmielam się ufać słowom, którymi się dzielę.
I trust the Holy Spirit bringing light.
Ufam Duchowi Świętemu, który przynosi światło.
When I was a teenager, I used to go out on the street all the time to share the gospel.
Kiedy byłem nastolatkiem, cały czas wychodziłem na ulicę, aby dzielić się Ewangelią.
All the time I was reaching out to people.
Bez przerwy wychodziłem do ludzi.
In the church building that we used,
W budynku kościoła, z którego korzystaliśmy,
on Saturday evenings we set up tables and chairs.
W sobotnie wieczory rozstawialiśmy stoły i krzesła
And we offered coffee, tea, and cookies.
i oferowaliśmy kawę, herbatę i ciastka.
And we went out on the streets and we invited people to come in there and just sit, have a cup of tea, a cup of coffee, and discuss with us.
Wychodziliśmy na ulicę i zapraszaliśmy ludzi, by przychodzili, siadali, pili kawę, herbatę i rozmawiali z nami.
And every Saturday we reached a lot of non-Christians.
W każdą sobotę docieraliśmy do wielu niechrześcijan.
Well, we reached them in the sense of they came with us and sat down.
Cóż, dotarliśmy do nich w tym sensie, że przyszli z nami i usiedli.
And I was a teenager.
Kiedy byłem nastolatkiem.
And I became such an incredible debater.
I stałem się niesamowitym rozmówcą.
You know, it was very hard to win a debate against me.
Bardzo trudno było wygrać ze mną dyskusję.
And I remember that one day I did great, I thought.
Pamiętam, że pewnego dnia poszło mi szczególnie dobrze.
Every single argument that these people had on the table, proving that they don't believe in a God and why they don't believe in a God,
Każdy pojedynczy argument, który ci ludzie mieli na stole, udowadniający, że nie wierzą w Boga i dlaczego nie wierzą w Boga, wygrałem.
I won. And at the end of the whole evening,
I pod koniec całego wieczoru
I was the great winner of the debate and they were the great losers.
byłem wielkim zwycięzcą debaty, a oni wielkimi przegranymi.
Nobody gave their lives to Jesus.
Nikt nie oddał życia Jezusowi.
And the Lord said to me,
A Pan powiedział do mnie:
you won the debate, but you lost the people.
wygrałeś debatę, ale przegrałeś ludzi.
And I realized God doesn't care if I lose the debate, if I win the people.
Zdałem sobie sprawę, że Boga nie obchodzi, czy przegram debatę, jeśli wygram ludzi.
You know, this cut me through my heart.
To przeszyło mnie na wskroś.
And look what Paul is telling us.
Zobacz, co mówi nam Paweł.
His passion was not just to preach the gospel, but to enlighten the people.
Jego pasją było nie tylko głoszenie Ewangelii, ale także oświecenie ludzi.
And that's the Holy Spirit's job.
Takie jest zadanie Ducha Świętego.
And this is why he said to the Corinthians, he was so with fear and trembling, so scared.
To dlatego Paweł powiedział Koryntianom, że był tak pełen bojaźni i drżenia, tak bardzo przestraszony.
He had such an awareness, not only that he needed the Holy Spirit to enlighten that message,
Miał świadomość nie tylko tego, że potrzebuje Ducha Świętego, aby oświecić to przesłanie, ale czegoś jeszcze.
but of something else. The Holy Spirit doesn't enlighten your clever discussion.
Duch Święty nie oświeci twojej sprytnej dyskusji.
He will only enlighten the divine mystery,
On oświeci tylko Bożą tajemnicę, którą jest Ewangelia.
which is the gospel. Look, Paul said, my passion is to enlighten every person to the divine mystery.
Paweł mówi, moją pasją jest oświecenie każdego człowieka Bożą tajemnicą.
I find it interesting that the Bible doesn't say the signs and wonders will follow the preaching,
Uważam, że interesujące jest to, że Biblia nie mówi, że znaki i cuda będą następować po głoszeniu,
but the signs and wonders follow the preaching of the gospel.
Ale znaki i cuda następują po głoszeniu Ewangelii.
You see, if you preach a very nice, well-prepared sermon, God doesn't confirm that with his power.
Widzisz, jeśli głosisz bardzo ładne, dobrze przygotowane kazanie, Bóg nie potwierdza tego swoją mocą.
What God confirms with signs, wonders, miracles is the preaching of the gospel.
To, co Bóg potwierdza znakami, cudami i cudownościami, to głoszenie Ewangelii.
As we share this divine mystery, the true gospel,
Kiedy więc dzielimy się tą Bożą tajemnicą, prawdziwą Ewangelią,
we have to put all of our trust in the Holy Spirit that he will bring the enlightenment to the people.
musimy pokładać całą naszą ufność w Duchu Świętym, że On przyniesie ludziom oświecenie.
That is what I experienced with Billy Graham.
Tego właśnie doświadczyłem z Billym Grahamem.
You know, he shared the gospel in its simplicity.
Dzielił się Ewangelią w zachwycie i w prostocie.
And then you sit in there and the Holy Spirit, woof, just opens your eyes.
Potem siadasz tam i Duch Święty po prostu otwiera ci oczy.
And you just want Jesus.
I po prostu pragniesz Jezusa.
That's what we need.
Tego właśnie potrzebujemy.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.